Cześć, siemanowa, witam, z tej strony Miki, a dziś zagramy w Minecrafta i pokażemy wam naszą detonację. Jak widzicie, tutaj jest sporo T N T, a zaraz to wysadzimy. Gramy na kreatywie. Zaraz tu o jest. I rozpalamy ognisko. Coś mi ścięło?
Wywali cię.
No pewnie.
Najadłeś się już? Już rękę do zupy wsadziłeś? Umyć rękę! Połóż kanapkę.
Coś mi ścięło. Czekajcie chwilę, zaraz wejdę nowo w Minecrafta. Mm. O, jeszcze się, jak słychać, jeszcze się detonuje. Lag. Znowu. Jeszcze raz wejdę. Spróbujmy. No kurczę. Co, jak widać, jak widać, coś zlagowało. Ponieważ było tutaj sporo T N T.
To jest silnik ty.
Zatrzymam na chwilę. Jak widać, znowu weszłem w Minecrafta i dalej jest lag. No to sobie trochę poczekamy. Witamy was po krótkiej przerwie. Jak widzicie, już jesteśmy po rozwalce. To jest cały teren, który rozwaliło.
Jeszcze kanapkę chcesz?
Jest jego sporo.
Tomek przynieś chleba, bo nie ma.
Może najpierw pójdźmy spać,
Co, nie zjesz? Zjedz.
a potem... A potem pójdziemy na dwór i zobaczymy, czy... I zobaczymy, jak to wygląda.
Idziemy spać. No i teraz już wracamy. Przepraszam, to tylko przyszła jakaś wiadomość. Zaraz może ją odczytam, a może nie.
Dobra, to zatrzymamy.
Ja... Poczekajmy chwilę.
Wow!
Jak widać, to jest nasz cały teren po rozwalce. Była ona spora.
I nawet się przebiło do następnego świata.
No, prawie.
Przebiło się!
No, w dwóch miejscach.
No w dwóch, może więcej. Ej.
Tutaj widać jakiś czarny węgiel, tu taki jasny i tak dalej. Diamentów jednak tutaj nie było. Dziękuję, to będzie na wszystko w tym odcinku.
Creeper!
W tym odcinku.